Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj miałem wrzucić dla Was film, który już skończyłem nagrywać. Dawno nic nie było na kanale odnośnie moich projektów, chrupków, gratów, które trzymam w szopie, ale film odnośnie złodziejstwa, oszustwa, kradzieży, wałka, jak zwał, tak zwał, przekrętu, yy, będzie chyba bardziej tutaj na miejscu, więc poświęć mi te cztery minuty, bo on tyle trwa. Jak wracałem z pracy, to sobie go nagrałem. Popatrz, o co chodzi, wysłuchaj mnie, daj znać, podaj ten film dalej, a film z szopy jeszcze na swoje poczeka chwilkę. Cześć, witaj. Zanim ten filmik puścisz dalej albo go przeskrolujesz, poczekaj chwilkę, bo chcę Ci coś powiedzieć na temat Twoich pieniędzy, na temat naszych pieniędzy, jak nas chcą okraść, jak chcą nas oszukać. Słuchajcie, wracam sobie z pracy, byłem dzisiaj na szkoleniu z ratownictwa medycznego. Bardzo fajne szkolenie, przydatne. No i dostaję telefon. Patrzę, na, w telefonie, na smartfonie wyświetla mi się numer prywatny. Mówię, dobra, odbiorę, nie? Odbieram, mówię, słucham. Yy, przedstawiła mi się jakaś pani yy, z ukraińskim akcentem i ona mówi do mnie, że dzwoni z banku P K O B P, yy, ponieważ yy, na moje imię i nazwisko zostało złożony yy, wniosek o kredyt gotówkowy na wysokość czterdziestu siedmiu tysięcy złotych. No i to wzbudziło ich podejrzenie, bo wypłata tego kredytu ma pójść, już nie pamiętam do kogo, powiedzmy jakiejś tam Aliny Kowalskiej, a ta Alina Kowalska jest u nich na czarnej liście jako osoba, która jest no, oszustem, jest niewiarygodna i w ogóle, nie? No ja mówię do pani, no dziwne, bo ja y, konta w P K O B P nie mam, nie? Ale proszę pana, y, y, tutaj już jest wniosek zatwierdzony, tylko czeka na weryfikację, bo ona musi potwierdzić y, moje dane, y, żebym pieniędzy nie stracił, żebym potem nie musiał spłacać. Ja do niej mówię grzecznie, proszę pani, ja mówię, y, nie mam u państwa konta, nigdy y, nie składałem wniosku kredytowego. Ja mówię, to jest niemożliwe. I pani zaczęła jakby podnosić do mnie troszeczkę głos, bo może widziała, że coś zaczynam y, jarzyć, że coś jest nie tak z tym jej telefonem. I mówi, że ona musi zweryfikować, bo moje dane wrażliwe wyciekły, to może być oszustwo, że mogą mi pieniądze ukraść, że po co potem ja mam płacić, że ona musi sprawdzić, czy ja to ja, czy to ja składałem ten wniosek. No więc ja do niej mówię grzecznie, czy może podać mi swoje imię i nazwisko, bo chciałbym to zweryfikować w placówce. Akurat mam placówkę w banku u siebie w mieście. No i ona zaczęła się motać, że nie, że to dane wrażliwe, że, że ona sprawdzi, zaraz jak coś to anulują tą całą wypłatę, bo pieniądze pójdą na, jej, na inne konto i tego. I tak mi zaświeciła się lampka w głowie, co ci ludzie mają właśnie do nas, że chcą nas na każdym kroku okradać. Ja rozumiem jeszcze, wiecie, słuchajcie, pożyczka taka trzy tysiące chwilówka, że tam tak naprawdę możemy ją wziąć przez internet na każdego, bo tam dużo rzeczy nie trzeba, ale czterdzieści siedem tysięcy złotych i ktoś do ciebie dzwoni z numeru prywatnego, nie chce podać imienia, nazwiska jeszcze raz, żeby do weryfikacji, zaczyna się motać. Powiem wam, uważajcie, dajcie znać swoim y, znajomym, rodzicom, osobom starszym, babci, dziadkowi, bo naprawdę w dobie teraz dwudziestego pierwszego wieku tego, co się dzieje, tej sztucznej inteligencji i różnych innych kombinacji na blika, na wnuczka, na, na wujka, na ciocię, na, na dziadka, to naprawdę każdy może z nas potracić pieniądze. Jeżeli ktoś powie dwa słowa za dużo, to naprawdę można y, zrobić sobie problem. Mało tego, ja powiedziałem pani jeszcze, że mój PESEL jest zastrzeżony, bo mam go zastrzeżonego w mObywatelu, jest taka opcja. I jeżeli y, bank sprawdza was jako kredytobiorców, to ten PESEL musi być ostrzeżony i każde powiadomienie dostajecie na, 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 te, na tą aplikację. A ona powiedziała, że to nie ma znaczenia, bo ona musi to sprawdzić, yy, potwierdzić, że ja to ja i wtedy sprawa będzie załatwiona. Więc rozłączyłem się, wyłączyłem się, yy, nie będę prowadził dalej rozmowy z takimi osobami, ale mówię wam, słuchajcie, uważajcie na siebie i yy, nie chcę być teraz wilkiem do drugiej osoby, ale też zastanówcie się, że naprawdę to, co się teraz dzieje, że tutaj niby nasi przyjaciele na wschodniej granicy, bufor, który nas chroni przed wojną, tacy dobrzy, a tutaj jednak są ludzie, którzy nas okra- chcą okraść, to naprawdę w głowie mi się nie mieści. Trzymajcie się, podajcie dalej ten filmik, powiedzcie dalej swoim rodzinom, znajomym, bliskim, że takie wałki też teraz są, żeby uważali, żeby nie podawali przez telefon żadnych informacji, bo to naprawdę człowiek może się zagotować, zestresować, że jak to tyle pieniędzy, że, że stracę swoje oszczędności i, i w ferworze nerwów i tego wszystkiego powie coś więcej i potem mogą być z tego problemy. Ja wracam do domu. To taki nie akcent motoryzacyjny, ale mam nadzieję, że przyda Wam się. Trzymajcie się, pozdrawiam.